Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie dwudziestego trzeciego listopada. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. Mamy dzisiaj czwartek. Moi drodzy, dziękuję Wam z całego serca za wszystkie komentarze. Są przecudowne, dodają mi takiego wiatru w skrzydła, że po prostu budzę się i od razu lecę nagrywać dla Was. I dla siebie też, wiecie, bo to jest praca ze mną, z Wami. Niesamowite. Naprawdę niesamowite też, co się ze mną zadziewa. Kiedy siadam tutaj i mówię do Was, ja zamykam oczy i mówię, proszę mistrzów moich z kronik Akaszy, proszę o otwarcie kronik zawsze przed. I mówię, i mówię to, co mistrzowie przyniosą. I dzisiaj idzie do mnie, że aby osiągnąć spokój i szczęście, wymaga to dyscypliny. Spokoju i szczęścia można się nauczyć poprzez uważność, poprzez koncentrację na tym, co wyprawia z nami nasza głowa. Wiecie, bo to najczęściej nasza głowa wpędza nas w strach. W strach o wszystko, o przyszłość. Rozprawia się z przeszłością, z którą tam już naprawdę no, nie ma nic do zrobienia. Ona jeszcze pamięta jakieś trzydzieści lat temu, że ktoś coś, no jak już zrobił ten ktoś coś, no to dobrze, ale trzydzieści lat? Już starczy głowa, już starczy, już teraz ja ci nie pozwolę, głowo, dalej o tym myśleć. I teraz, żeby osiągnąć to szczęście i spokój, należy nauczyć się uważności myśli. Myśli nasze mają być świadome. I tu, kochani, odsyłam Was naprawdę. Świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Warto sobie to wyzwanie zrobić. Pomyśl teraz tak. Mając przez dwadzieścia lat twoje myśli chodziły nie po tych torach, co, co powinny chodzić. Nie było w ogóle uważności myśli, głowa zabierała cię tam, gdzie chciała, robiła z tobą dosłownie to, co chciała. Zrobiła wszystko, żebyś na przykład z domu nie wyszła. Wprowadzała cię w stany takie, że nie dawałaś sobie ze sobą rady. I teraz nie da się tego odwrócić w jeden dzień. No jeżeli ktoś to potrafi, super. Ale osiągnięcie szczęścia i spokoju wymaga czasu, więc dajmy sobie czas. To jak szybko osiągniemy, zależy od tego, jacy uważni będziemy.
Wiecie, nawyk. Ludzie uczą się nawyków minimum dwadzieścia jeden dni. To jest minimum, żeby nabrać jakiegokolwiek nawyku. Niektórzy potrzebują więcej tych dni. I teraz nie da się zlikwidować, uwolnić od nawyku, który, no nie wiem, praktykujemy przez trzydzieści lat, dwadzieścia w trzy dni. Więc dajmy, kochani, sobie czas. Pozwólmy sobie na uważność, na to, co się dzieje, na to, żeby to tu i teraz tak pielęgnować, jak najbardziej potraficie. Żeby żyć w tej chwili, którą właśnie teraz doświadczamy. Jeżeli pijesz kawę, tak jak ja teraz mam kawkę, to skup się na tym, że pijesz przepyszną kawę, a nie pijesz kawę na dobrą sprawę nie wiedząc o tym, bo twój wzrok, wzrok jest wbity w ścianę i rozmyślasz, co się wydarzyło już w historii. W historii tego już, już nie ma. Już nie możesz nawet w tym uczestniczyć, bo w przeszłości jeszcze możesz uczestniczyć, a w historii już totalnie nie. To już, to już było, to już po prostu jest zamknięte, to poszło. To już jest historia. No, i jak to teraz? Jak pijesz kawę, to skup się na smaku tej kawy. Nadaj tej kawie intencję. Na poprawę humoru. Wypij tą kawę świadomie. Każdy łyk tej kawy niech jest świadomy. Z wdzięcznością, że możesz jej się napić. Bo nie wszyscy mogą. Kochani, ostatnio na YouTubie odkryłam, nie wiem jak ten kanał się nazywa, odkryłam Dzieci Świata. Jeżeli macie, yy, macie możliwość, obejrzyjcie sobie, na pewno macie. Wpiszcie sobie Dzieci Świata i przecudowna dziewczyna robi reportaże o dzieciach świata. W momencie, kiedy ogląda się takie filmy, docenia się po prostu każdą najmniejszą rzecz, jaką się posiada. I nie skupiamy się na tym, co będzie jutro, pojutrze, tylko na tym, co mamy teraz. I w momencie, kiedy żyjemy tu i teraz, w momencie, kiedy skupiamy się, kiedy mamy tą uważność taką, tego, tej chwili obecnej, uważność chwili obecnej, uważność tego tu i teraz, to nasza głowa, ona nie będzie z nami tutaj, wiecie, walczyć, żeby nas zaprowadzić tam, co już nie było, albo do przodu w strach i obawy, co to będzie. No co będzie, to będzie. Jeżeli oczekiwania zamienimy na akceptację, to co życie mi przyniesie, to mi przyniesie. I ja to przyjmuję, bo to jest moje życie. Jak tego nie przerobię w tym wcieleniu, to pewnie będę musiała to ze sobą wziąć na przyszłe wcielenie. A przyszłe wcielenie to było takie zaplanowane, takie, wiecie, spokojniejsze. Taki może ogólny tu mi wisizm, taki, że może sobie zejdę i, i pofruwam. A może zaplanowałam, że się długo nie wcielę. No, no właśnie. Jak tu teraz to wszystko razem pogodzić? Także skupiamy się na tym, co robimy w danej chwili. Po prostu. Uważność myśli. Czy pijesz kawę i myślisz o tym, co było kiedyś? Czy pijesz kawę i myślisz o tym, co będzie kiedyś? I zobaczcie, nawet to słowo kiedyś, co ono mówi? Ono nic konkretnego nie mówi na dobrą sprawę. Kiedyś. Hmm. Co to słowo mówi? Jak powiemy samo kiedyś, to za wiele nam nie mówi, prawda? Kiedyś było jakoś fajniej, kiedyś będzie jakoś fajniej. Więc my musimy do tego słowa dodać bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo innych słów, żeby określić konkretnie, o co chodzi. Mm, więc sobie tak pomyślmy. Kiedyś usiądźmy i pomyślmy, jak to jest. No i kochani, zerwało mi nagranie na ośmiu minutach i ośmiu sekundach. Wszechświat chce mi coś powiedzieć, to widzicie, nawet mi urwie nagranie. Ale to jest ta uważność taka. To jest ta uważność. Chwili, muszę zobaczyć, co ten wszechświat może ode mnie chcieć. Ale kochani, tak na dzisiaj ta dyscyplina, dyscyplina uważności, dyscyplina naszych myśli doprowadzi do tego, że nasze życie będzie spokojne i szczęśliwe, że wewnątrz nas, zamiast tego niepokoju, strachu, rozpaczy, żalu, zagoszczą inne uczucia. Spokój, miłość, szczęście. To tylko od nas zależy, co my u siebie będziemy dokarmiać, co my u siebie będziemy podkarmić. Tam w środku, wyobraź sobie, tam jest dom twoich uczuć. I teraz, czy chcesz tam trzymać cały czas ten żal do czegoś, kogoś, które się wydarzyło trzydzieści lat temu, dwadzieścia? Czy chcesz mieć spokój?
A jeżeli chcesz uwolnić, to wyciągamy ten żal na wierzch. Po co to było? Na co to było? Jejku, odkurzymy go. Tak kurz ładnie trzeba oddmuchać z tego żalu i powiedzieć, no żalu, no. No już czas cię przemienić. Czas cię przemienić, bo nikomu go nie wolno oddać. Zostawić go sobie też tak nie wolno, wiecie, na pastwę losu, bo on wróci, bo on jest nasz. To trzeba wiedzieć o tym. Trzeba go po prostu przetransformować w inną energię. W energię miłości i spokoju. Na te wibracje, tak? Trzeba je tam, ten żal trzeba tak dostroić, podkroić, zobaczyć, czy to faktycznie, wiecie, no może cię zostawił mąż dwadzieścia lat temu i, i wtedy była wielka rozpacz, ja teraz do niego czuję taki ogromny żal, że on mnie wtedy zostawił, ale z perspektywy czasu patrząc na życie, jakie teraz prowadzisz, kurczę, może z tym, z tym mężem takim, co tam nie pasował i krzyczał, ono może by się nie udało. Hmm? Tak trzeba sobie na to popatrzeć. I podziękować mu wtedy, jak ja ci dziękuję, że ty mnie wtedy zostawiłeś. No przecież męczyłabym się z tobą tyle i tyle lat. Popatrzcie sobie na ten żal, który tam gdzieś w środku jest. Po co on jeszcze jest? On się może zagubił? Nie zdążył się uwolnić? Uważność i dyscyplina. I zobaczycie, będzie spokój i szczęście. No i oczywiście świadome, świadome podnoszenie i utrzymywanie wysokich wibracji. To życie na wyższym, wyższym levelu. Wierzcie mi, ono bardzo dużo daje. Bardzo dużo. To jest tak, że nawet jak spotyka nas coś w życiu, to my doświadczymy tego, bo doświadczymy. Ale doświadczymy tak, jak mamy doświadczyć. To doświadczenie nasze, ono będzie wtedy miało sens. Bo to nas zaboli. Oczywiście, że nas zaboli. To nie, nie będzie takie pff. Wiecie, jak się komuś tam mówią, że jak mu się pluje w twarz, to myśli, że deszcz pada. Nie, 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 to z nami tak nie będzie. My to doświadczymy, my to przeżyjemy. Ale my bardzo szybko w tym, co się dzieje, znajdziemy sens, przepracujemy to i kochani, wrócimy do wysokich wibracji. Bo my, nie, my będziemy wiedzieli, nawet jak zdarzy nam się jakieś takie doświadczenie, to od razu podziękujemy Wszechświatowi, że dostaliśmy to. Bo to znaczy, że kolejna z naszych lekcji jest do odpracowania. Zupełnie inaczej patrzy się na życie. No dobrze, to co, jaką kartę weźmiemy sobie? A, tych dawno nie było, chodźcie. Karty Twoje światło.
Co karty chcecie nam powiedzieć? Na co mamy dzisiaj zwrócić uwagę? Jeszcze oprócz tej uważności myśli, co tam mamy powiedzieć? Już wyciągnę. O, aż wypadła. Aż wypadła karta. Narodziny nowego świata. Hmm. Narodziny nowego świata. Tworzenie nowych dzieł, wyśnienie nowego świata. Kochani, to tworzenie nowego świata, to twórzmy właśnie go sobie w głowie. Tworzenie nowego świata. Tworzenie nowego świata. My sobie możemy ten świat wytworzyć poprzez naszą energię, poprzez nasze myśli. Jak najbardziej. Ja właśnie jestem na takim etapie tworzenia mojego nowego świata. Ja wiem, co chcę. Ja wiem, czego pragnę. I Wam to też polecam. Skupić się na swoich marzeniach, na swoich pragnieniach. Narodziny nowego świata. Ja mam nadzieję, że nie słyszycie chrapania z tyłu. <laughs> Ale to mój Pawcio się rozpędził. Poczekajcie, zamknę drzwi. <laughs> Bardzo dobrze chłopakowi idzie. <laughs> Często zdarza się tak, że nasza ścieżka jest dokładnie tą do kroczenia, po której nie czujemy się gotowi. Wybierz ją mimo wszystko. Często to, co wzrasta, zdaje się być o wiele większe niż to, co jesteśmy w stanie unieść. Przyjmij to mimo wszystko. Często nasza twórczość zdaje się mieć własną, nieokiełznaną świadomość. Sprowadź je na światło mimo wszystko. Często to, co powinniśmy zrobić, jest jednocześnie tym, co nas najbardziej onieśmiela. Miej odwagę i zrób to mimo wszystko. Dajemy początek nowej epoce. Obecnie jesteśmy w okresie przejściowym między epokami, w trakcie pozwalania na to, aby stary cykl wygasł, a pojawił się nowy. Tak, jakbyśmy prowadzili samochód we mgle, ufając, że stopniowo droga będzie się przed nami odsłaniać. Musimy wyzbyć się starych sposobów bycia, bycia i tożsamości, które już nam nie służą, korzystając w tym celu z kompasu intuicji. Jesteś częścią grupy dusz, które ucieleśniły się w istotnych momentach historii, aby przygotować się dokładnie na ten moment. Tworzą nowy świat poprzez jego wyśnienie.
Nadszedł moment na wygospodarowanie miejsca dla tego, co woła wewnątrz ciebie i na pozwolenie, aby się zrodziło. Czy stworzyć nowy świat poprzez jego czas, stworzyć nowy świat poprzez jego wyśnienie. I kochani, modlitwa w opisie. Znajdziecie tą modlitwę, przeczytam ją. Jestem otwarty na poddanie się twórczości, która pragnie przyjść na świat za moim pośrednictwem. Niechaj będę pomocny w sposób, który ucieszy mój rozum, moje ciało i moją duszę. Proszę, skorzystajcie z mojej pomocy, prowadźcie mnie, pokażcie mi drogę. I do tego jeszcze, kochani, zawsze dodajemy zgodnie z wolą mojej duszy. Jak już mamy sobie coś tam marzyć i kreować, to róbmy to zgodnie z wolą mojej duszy. Wiecie, czasami jest tak, że sobie coś przyciągniemy, a może o tym jutro powiem i sobie to zapiszę zaraz. Bo ja to od jutro o tym powiem, także no dobra, to o tym powiem, co można sobie nabroić. Przytulam Was mocno, życzę cudownego czwartku. Kochani, zapraszam do, do, do kursu. Do kursu świadomego podnoszenia wibracji, do nauczenia się energii, do świadomości, że jesteśmy energią, że jesteśmy pewnego rodzaju wibracją i to tylko od nas zależy, czy my wejdziemy w ten super układ ze wszechświatem, czy po prostu złapiemy te niższe wibracje. To tylko od nas zależy, co my będziemy do siebie przyciągać. I uwierzcie mi, to działa. Uwierzcie mi, naprawdę to działa. Powiem Wam taką rzecz jeszcze tak na koniec. Yy, yy, marzył mi się kwiat monstera. Tak bardzo chciałam mieć monsterę. No ale zawsze gdzieś tam ta cena była taka, że no nie, no, no jednak nie, no jednak jeszcze nie teraz. No i u nas tutaj w Holandii są sklepy kringlopy. To są sklepy, gdzie ludzie rzeczy nie potrzebują i je oddają. I wchodzę wczoraj, ponieważ tam czegoś poszukuję, bardzo unikatowej rzeczy, więc na święta zawsze lubię chodzić, ponieważ zdarzają się rzeczy naprawdę niesamowicie piękne. Bardzo stare czasami. Uwielbiam stare przedmioty. I wchodzę, słuchajcie, a tam kwiaty. A między innymi monstera. Nawet o takiej nie marzyłam. A za pieniądze takie, że mogłam sobie kupić dwie. Widzicie? Tak to wygląda. Ja zawsze mówię tak, składam zamówienie. Panie Boże, I wish. No to takie ładne. A życzę sobie, życzę sobie. To, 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 to. Ja nie wiem, jak ty to zrobisz, ale ja naprawdę tego potrzebuję.
I mało tego, udało mi się jeszcze wczoraj kupić rzeczy takie, które no, gdzieś tam w głębi duszy chciałam, ale nie było to moim priorytetem. I to wiecie, to są ceny po jedno euro, więc to nie jest, nie są nie wiadomo jakie wydatki. Ale tak można sobie swoją rzeczywistość kreować. Uwierzcie mi, w tym zaufaniu, na wysokich wibracjach ja przyciągam do siebie szczęście. I Wam też, kochani, tego życzę. Przyciągamy do siebie szczęście. Jestem szczęściem i jestem cudem. Przytulam Was, bo ten film będzie dzisiaj zaraz godzinę trwał. Buziaki, Magda.